Wyobraź sobie przez chwilę, że znajdujesz się pośród gwarnego tłumu, a słońce jasno świeci na dziedziniec świątyni w Jerozolimie. Jest to święto szałasów, radosne święto, podczas którego ludzie gromadzą się, by upamiętnić Bożą ochronę na pustyni. W powietrzu unosi się zapach kadzidła, mieszający się ze szmerem głosów i pieśni. Nagle energia się zmienia. Grupa przywódców religijnych, nauczycieli prawa, szanowanych mężczyzn, którzy uważają się za strażników prawdy, pojawia się, ciągnąc za sobą kobietę. Jego oczy są pełne osądu, a jego słowa pełne jadu, ukrytego pod maską litości. Kładą ją przed Jezusem, który naucza, siedząc spokojnie, otoczony ciekawskimi ludźmi. Nauczycielu, tas mówią, a w ich tonie miesza się fałszywy szacunek i bunt. Ta kobieta została przyłapana na zdradzie męża w chwili popełnienia grzechu. Prawo mojżeszowe mówi, że powinna zostać ukamienowana. Co twoim zdaniem powinniśmy zrobić? Pytanie nie jest niewinne, to starannie zaplanowana pułapka, coś w rodzaju sieci utkanej w celu schwytania przebiegłego zwierzęcia. Ci ludzie znają każdy szczegół prawa, każdą zasadę zapisaną na starożytnych tablicach. Wiedzą, że Rzym, potęga dominująca w tym regionie, nie pozwala Żydom zabijać kogokolwiek bez pozwolenia. Jeżeli Jezus powie tak, ukamienujcie ją, sprzeciwi się prawu rzymskiemu, co może skutkować więzieniem za bunt. Jeśli jednak powie nie, pozwól jej odejść, będzie to wyglądało na złamanie prawa mojżeszowego, dając przywódcom okazję do nazwania go fałszywym prorokiem. Sądzą, że to idealna pułapka, gra, w której każda odpowiedź prowadzi do porażki. Tłum milknie i czeka. Przywódcy są pewni siebie, niemal uśmiechnięci, przekonani, że w końcu złapali tego cieślę z Nazaretu, który tak bardzo ich nękał swoimi słowami miłości i prawdy. Ale Jezus nie jest byle kim. Nie spieszy się, nie daje się ponieść presji. Zamiast tego zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Schylał się i zaczynał pisać palcem w ziemi. Prosty, niemal powszechny gest, ale niosący ze sobą ciężar, który zmieni wszystko. Co on napisał? Dlaczego ziemia? Ten moment, opisany w Ewangelii według świętego Jana 8:6, jest jedną z największych tajemnic Biblii, czymś, co uczeni próbują zrozumieć od stuleci. Zanim dowiemy się, co oznaczały znaki na ziemi, musimy przyjrzeć się bliżej tej sytuacji. Coś tu nie ma sensu. Prawo, na które powołują się ci mężczyźni, zawarte w Księdze Powtórzonego Prawa 22:22, jest jasne. W przypadku cudzołóstwa należy sądzić zarówno mężczyznę, jak i kobietę.
Ale gdzie jest ten człowiek? Twierdzą, że złapali kobietę na gorącym uczynku, gdzie więc jest drugi winowajca? Nie możesz popełnić tego grzechu sam. Ta porażka obnaża ich hipokryzję. Oni nie dążą do sprawiedliwości. Używają tej kobiety jako przynęty, obiektu swojego planu obalenia Jezusa. Scena jest okrutna. Kobieta prawdopodobnie przestraszona, upokorzona, ciągnięta przed wszystkimi, podczas gdy mężczyzna, kimkolwiek jest, ucieka bez żadnych konsekwencji. Ale to nie wszystko. Jak to możliwe, że ci przywódcy religijni, tak święci, byli w stanie uchwycić kogoś w tak intymnej sytuacji? Czy oni oglądali? Czy oni to wszystko zaaranżowali? Niektórzy uczeni uważają, że sytuacja była zaplanowana i że kobieta została wykorzystana jako pionek w nieczystej grze. Pomyśl o jej bólu, obnażonym, osądzonym, pozbawionym głosu. Biblia nie wspomina, że wypowiedziała choć jedno słowo. Ta cisza jest krzykiem społeczeństwa, w którym kobiety traktowano gorzej niż ludzi, a sprawiedliwość wypaczano, by służyła silniejszym. Ale Jezus widzi dalej. On zagląda w serca wszystkich obecnych i to, co zamierza zrobić, całkowicie zmieni zasady gry. Podczas gdy przywódcy religijni czekali, niemal trzymając w rękach kamienie, Jezus kontynuował pisanie na ziemi. Tłum patrzy zdezorientowany. Dlaczego nie odpowiada od razu? Dlaczego rysujesz na podłodze? Ten akt jest czymś więcej, niż się wydaje. W kulturze żydowskiej pisanie nie było sprawą błahą. Był to gest pełen znaczenia, zwłaszcza gdy wykonał go nauczyciel taki jak Jezus. A pismo na ziemi, na świętej podłodze świątyni, ma jeszcze większą moc. Świątynia była centrum wiary żydowskiej, miejscem, w którym Bóg spotykał się ze swoim ludem. Każdy centymetr tej ziemi był święty. Wybierając ziemię jako swoje płótno, Jezus składa przesłanie wykraczające poza słowa. Łączy ten moment z czymś większym, z czymś, co nawiązuje do fragmentów Pisma Świętego, które ci mężczyźni tak dobrze znają. Cofnijmy się w czasie o jakieś 700 lat do proroka Izajasza. W księdze Izajasza 65:6 Bóg mówi, że grzechy ludzi są przed Nim spisane, niczym rachunek, który będzie płatny. Pomysł zapisania grzechów lub imion w miejscu tymczasowym, na przykład Na ziemi był symbolem sądu boskiego, ale także czegoś, co można wymazać, wybaczyć. Jezus, pisząc na ziemi, ożywia tę symbolikę. On nie tylko bazgrze, wskazuje na prawdę, którą ci przywódcy wolą ignorować. Każdy tam, łącznie z nimi, ma swoje błędy odnotowane przed Bogiem. Ale co dokładnie napisał? Biblia nie mówi nam tego bezpośrednio, a to jest część tajemnicy. Niektórzy sądzą, że Jezus spisał grzechy swoich oskarżycieli, inni wymienili ich imiona, a jeszcze inni sugerują, że cytował Pismo Święte. Ale siła oddziaływania przejawia się nie tylko w tym, co zostało napisane, ale także w tym, co wydarzyło się później. Kiedy przywódcy nalegali, Jezus wstał i powiedział: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. Jana 8:7. Te słowa spadają jak grom. Nie neguje prawa, nie buntuje się przeciwko Rzymowi, ale odwraca rolę. Kwestia nie dotyczy tylko kobiety, ale tego, kto ma prawo ją osądzać. Następnie znów się schyla i pisze dalej. Ważne, pisze dwa razy. Pierwszy raz budzi ciekawość, być może dyskomfort. Drugi, po jego słowach, jest ciosem ostatecznym. W Biblii czytamy, że oskarżyciele, gdy to usłyszeli, zaczęli jeden po drugim odchodzić, poczynając od najstarszych, Jana 8:9. Dlaczego? Ponieważ ludzie starsi, mający za sobą więcej lat życia, nosili większy ciężar na sumieniu. Wiedzieli, że nie są wolni od grzechu. A to, co Jezus napisał na ziemi w tej drugiej chwili, było niczym lustro odbijające prawdę o nich. Wyobraź sobie tę scenę. Mężczyźni, którzy przybyli pełni arogancji, gotowi potępić, teraz patrzą na ziemię i widzą coś, co sprawia, że drżą. Może ich imiona, może słowo, które dotknęło ich najgłębiej skrywanego poczucia winy. Cokolwiek to było, wystarczyło, żeby porzucili kamienie i odeszli w milczeniu. W tym momencie nie chodzi tylko o kobiety i prawo. Chodzi o ludzkie serce. Jezus nie musiał krzyczeć, wskazywać palcami ani wygłaszać długich przemówień. Prostym, niemal poetyckim gestem objawił prawdę. Nikt tam nie jest doskonały, nikt nie ma prawa wywyższać się nad innych. Jednocześnie chronił kobietę, dając jej nie tylko życie, ale i godność, którą tamci mężczyźni próbowali jej odebrać. Święto namiotów z rytuałami związanymi z wodą i światłem dodaje temu momentowi jeszcze większej wagi. Podczas święta kapłani wylewali wodę na ołtarz, co miało symbolizować życie pochodzące od Boga. Dzień wcześniej Jezus powiedział: Jeśli ktoś we mnie wierzy, z jego serca popłyną rzeki wody żywej. Jana 7:38. Przedstawił się jako źródło tego życia, Ale przywódcy go odrzucili. Pisząc na ziemi, przypominał im, że odrzucenie źródła życia oznacza wybór prochu, który wiatr rozwiewa. Aby zrozumieć wpływ tego, co uczynił Jezus, musimy zagłębić się w kontekst tamtych czasów. Jerozolima znajdowała się pod panowaniem rzymskim, które ciążyło niczym cień nad ludźmi. Żydzi mieli pewną swobodę w praktykowaniu swojej religii, ale Rzym sprawował kontrolę nad wymiarem sprawiedliwości, szczególnie nad karą śmierci. Każda egzekucja bez zgody Rzymian była postrzegana jako bunt, poważne przestępstwo. Przywódcy religijni wiedzieli o tym i wykorzystali napięcie, aby zastawić pułapkę. Gdyby Jezus zaakceptował śmierć kobiety, podżegałby do popełnienia czynu niezgodnego z prawem, dając Rzymowi powód do jego aresztowania. Gdyby ją uwolnił, wyglądałoby to tak, jakby zlekceważył prawo mojżeszowe i stracił zaufanie ludzi. To była sytuacja bez wyjścia, albo przynajmniej tak im się wydawało. Święto namiotów spotęgowało oddziaływanie tych wszystkich wydarzeń. Było to jedno z największych świąt w roku. Zgromadziło tysiące ludzi w Jerozolimie. Świątynia była pełna, a każde słowo wypowiedziane przez Jezusa rozbrzmiewało na ulicach niczym gorąca nowina. Przywódcy celowo wybrali ten moment, chcąc upokorzyć Jezusa przed wszystkimi, ale nie wzięli pod uwagę Jego mądrości. Jezus nie był tylko nauczycielem, był autorem prawa, które przeciwko niemu zastosowano. Kiedy pochylił się, żeby pisać, robił coś więcej niż tylko odpowiadał na pytanie. Uczył lekcji, która miała obowiązywać przez pokolenia. Akt pisania na ziemi niesie w sobie także echo Pisma Świętego. W Księdze Wyjścia 31:18 Bóg zapisuje 10 przykazań palcem na tablicach kamiennych. Teraz Jezus pisze palcem na ziemi. To tak jakby mówił, to ja dałem prawo, a teraz pokażę ci jego istotę. Ziemia, w przeciwieństwie do kamienia, jest krucha i nietrwała. To, co tam jest napisane, znika z wiatrem lub pod stopami tłumu. To wskazuje na prawdę, którą Jezus chce objawić. Ludzkie osądy są kruche, ale łaska Boża jest wieczna. Przywódcy, widząc swoje imiona i wypisane winy, zrozumieli, że są sądzeni przez coś większego od nich samych. A kobieta? Ona milczy, ale jej milczenie mówi głośno. W społeczeństwie, w którym kobiety uważano za gorsze, Jezus traktował je z szacunkiem. On jej nie ignoruje, nie upokarza. Kiedy wszyscy oskarżyciele odchodzą, zwraca się do niej i mówi: nikt cię nie potępił i ja cię nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. J 8:11. Te słowa są darem. Jezus nie zaprzecza jej grzechowi, ale oferuje coś nowego, szansę na nowy początek. Nie tylko ratuje ją przed śmiercią, ale przywraca jej godność, dając jej wolność wyboru nowej ścieżki. Ten moment jest punktem zwrotnym, nie tylko dla niej, ale i dla każdego, kto usłyszy tę historię. Jezus pokazuje, że Boża sprawiedliwość nie polega na niszczeniu, ale na przekształcać. Nie przyszedł po to, aby potępić, lecz aby zbawić. Czyniąc to, obnaża hipokryzję przywódców, którzy chcieli wykorzystać prawo jako broń, ignorując jednocześnie własne wady. Tutaj nawiązanie do księgi Izajasza, która opisuje grzechy wypisane przed Bogiem, ożywa. Jezus nie musiał wyliczać błędów każdej osoby. Prosty akt pisania na ziemi w połączeniu ze słowami sprawił, że każdy człowiek stanął twarzą w twarz ze swoim sumieniem. Przyszli, aby sądzić, a wyszli, będąc osądzeni. A w centrum tego wszystkiego znajduje się kobieta, która reprezentuje każdego z nas, niedoskonałego, wrażliwego, ale kochanego przez Boga, który widzi poza naszymi błędami. Historia, którą Jezus zapisał na ziemi, nie jest jedynie wydarzeniem z przeszłości. Jest żywą lekcją, która przemawia bezpośrednio do naszych serc. Kiedy Jezus powiedział: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem, nie miał na myśli ratowania tylko kobiety. Na zawsze zmienił nasze pojmowanie sprawiedliwości, przebaczenia i miłości. To proste zdanie niesie w sobie prawdę, która sprawdza się w każdej epoce. Nikt nie jest na tyle doskonały, żeby osądzać innych. Wszyscy mamy swoje wady, zmagamy się z problemami i momentami słabości, a jednak Bóg patrzy na nas z miłosierdziem i daje nam szansę na zaczęcie od nowa. Ta historia uczy nas, że grzech nie jest końcem drogi. Kobieta, która tam mogła zginąć, dostała nową szansę. Ale Jezus nie powiedział po prostu idź, powiedział nie grzesz więcej. Jego przebaczenie niesie ze sobą zaproszenie. Żyj w nowy sposób, wybierz ścieżkę zmiany. To jest łaska. Nie jest pozwoleniem na popełnianie błędów bez konsekwencji, ale otwartą bramą do rozwoju, do bycia lepszym.
Kolejnym ważnym punktem jest sposób, w jaki Jezus traktuje bezbronnych. Ta kobieta była ofiarą, wykorzystaną przez przywódców do własnych celów. Ale Jezus widzi ją jako osobę, a nie przedmiot. Zachęca nas, byśmy zrobili to samo, byśmy przyjrzeli się tym, którzy są marginalizowani, osądzani lub zapomniani i traktowali ich z godnością. W świecie, w którym łatwo jest oskarżać innych, Jezus wzywa nas, byśmy wyciągali rękę do innych. Święto Namiotów daje nam również wskazówkę, dlaczego ten moment jest tak wyjątkowy. Podczas święta ludzie czcili obecność Boga na pustyni, który prowadził ich za pomocą słupa ognia i zaspokajał ich potrzeby wodą. Jezus, ogłaszając się źródłem żywej wody, mówi: to ja jestem tym, którego szukacie we wszystkich tych rytuałach. A pisząc na ziemi, przypomina nam, że ludzkie osądy są jak proch, a Jego łaska jest wieczna. Ta historia ostrzega nas również przed niebezpieczeństwem hipokryzji. Przywódcy religijni uważali się za lepszych, ale Jezus pokazał, że nikt nie jest wolny od potrzeby przebaczenia. Kiedy próbujemy osądzać innych, zapominamy, że sami jesteśmy niedoskonali. Ziemia, w której pisał Jezus, jest niczym lustro. Odbija to, kim naprawdę jesteśmy. I wreszcie ta historia opowiada o wyjątkowym autorytecie Jezusa. Był nie tylko mądrym nauczycielem, był Synem Bożym, tym, który potrafił przebaczać, nie łamiąc sprawiedliwości. Kiedy powiedział: ja ciebie nie potępiam, ofiarował coś, co tylko On mógł dać. Przebaczenie, które przemienia, przywraca, daje życie. Ta historia wzywa nas do odłożenia kamieni i przyjęcia łaski, którą oferuje Bóg. Przypomina nam, że zamiast potępiać, możemy stać się narzędziami miłości, pomagając innym odnaleźć drogę powrotną. A teraz, moi przyjaciele, chcę zwrócić się bezpośrednio do was, którzy śledzicie tę historię. Jesteście wyjątkowi. Każdy ma swoją własną podróż, swoje zmagania i zwycięstwa. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, jeśli pozwoliła ci spojrzeć na miłość Boga z nowej perspektywy, zasubskrybuj kanał, polub ją i podziel się nią z kimś, kto powinien ją usłyszeć.